Od skrzyżowania do nowego osiedla w Krosnowicach trwa budowa nowej drogi. Rozpoczyna się tuż za mostem kolejowym. Wobec tego, rozpoczynając kronikę budowy tej drogi do nowego osiedla w Krosnowicach, zrobię filmy z kilku miejsc tej drogi. Obecnie pokażemy stan, w jakim się znajduje teraz. Pod powierzchnią drogi znajdują się już rury. To widać ten ciemny szlak, to są właśnie miejsca, gdzie były wykopy i tam ułożono rury. Tak zwane chyba odpływy burzowe, o ile dobrze zapamiętałem tą nazwę. Tu jest zakręt i nieco w lewo droga pnie się w kierunku nowego osiedla, obok kościoła i szkoły. Prace przy remoncie tej drogi są już bardzo zaawansowane. Po lewej stronie drogi do nowego osiedla przebiega linia kolejowa. Linia kolejowa Wrocław-Międzylesie.
Tuż przy szkole droga skręca w prawo. Ciąg dalszy budowy drogi. Obok drogi boisko piłkarskie z wielofunkcjonalnymi urządzeniami. Dalsza część drogi. Jeden z mieszkańców Krosnowic tak samo patroluje tą drogę z ciekawości jak ja. Ciąg dalszy drogi to są garaże. Garaże, obok których również przebiega pewien etap, pewna część drogi. Oto nowe osiedle Krosnowice, do którego i przez które będzie przebiegała nowa droga. Ułatwi nam to życie, będzie pięknie i wygodnie. Część nowego osiedla.
Dochodzę do garaży, obok których będzie przebiegała droga. Jak widać, materiał do budowy drogi. Piach, żwir, kamienie i materiały potrzebne do budowy drogi. Garaże. Pracy przy budowie tej drogi jest ogrom. Trzeba zrywać starą nawierzchnię, czyli płyty budowlane, które były kiedyś położone, jak budowano nowe osiedle, i to wszystko służyło jako droga. Na tych betonowych płytach była położona jakaś tam nawierzchnia. Mówię jakaś tam, bo bez przerwy w tej nawierzchni robiły się potężne dziury, stała woda i jazda tą drogą sprawiała wiele kłopotów. Można było pozrywać zawieszenie i inne części pojazdów. Tutaj garaże się kończą, droga gwałtownie opada w kierunku drogi przez tory między Żelaznem i Krosnowicami. Zaraz pokażę dalszą część drogi, która jest budowana. W miejscu, gdzie kończą się garaże, złożono materiały budowlane potrzebne do budowy nowej drogi. I skręcamy lekko w prawo i w dół. To jest dalszy etap, dalsza część drogi.
Tutaj droga gwałtownie opada w kierunku torów. Przybliżam tory kolejowe, przez które przebiegać będzie ta droga. To są tory kolejowe, linia kolejowa między Kłodzkiem a Stroniem Śląskim. Dalsza część drogi. Ten odcinek wpina się do drogi między Żelaznem i Krosnowicami. Oto miejsce, do którego będzie dochodzić nowo budowana droga. To jest tuż za torami. W lewo kierunek Kłodzko, ale oczywiście te odcinki, które teraz pokazuję, to już nie będą budowane. To jest ta droga między dwoma wsiami, czyli Krosnowice Żelazno. W prawo droga do Żelazna.